Witam Was serdecznie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie, jak i inni ludzie, którzy mnie oglądacie na YouTube, Facebooku, TikToku. Następnie chcę Was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa. I ja bym chciał tylko tak się odnieść, wiadomo, standardowo, krótko, na chwilę, bo dużo czasu nie mam. Do niektórzy mi tam coś powiedzą, że, <laughs> że ja jestem jakiś samozwańczym znawcą pisma i powinienem to zostawić też dla innych. Ja już to opowiedziałem w innym filmie, ale słuchajcie, tak naprawdę nie, skoro my wszyscy mamy dostęp do Boga, prawda, przez Jezusa Chrystusa, to sami powinniśmy badać pisma. Jak jest napisane, mamy wszystko badać, co szlachetne mamy zachowywać. I dlaczego mamy pozostawić wszystko w rękach innych ludzi, skoro, jak mówiłem też w innych filmach, wtedy nie dowiemy się, czy jest, co jest prawdą, a co nie jest prawdą. A ja nie jestem samozwańczym jakimś znawcą pisma, tylko czytam Słowo Boże i yy, przekazuję tym, co nie czytają, zachęcam do tego, żeby czytali, bo na przykład kto jest tym, komu mam to zostawić, kto jest uprawniony do tego, żeby głosić Słowo Boże? Czy są jakieś specjalne standardy ku temu? Z tego co ja wiem, każdy, nowo, każdy nowonarodzony chrześcijanin powinien głosić Słowo Boże. Nie możemy poprzestawać tylko na, na tym, że ochrzciliśmy się z wody, z ducha, przyjęliśmy naszego Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Boga, Zbawiciela, ustanowiliśmy Go Panem naszego życia i On włada naszym życiem, wyznaliśmy Mu swoje grzechy z głębi serca, ukorzyliśmy się przed Nim, prawda? I, i co dalej? Mamy poprzestawać na tym? Musimy też mieć uczynki, bo wiara bez uczynków jest martwa, to jest, to jest prawda, ale musimy też głosić Słowo Boże. Przekazywać je dalej. Nie przymusem, wiadomo, bo zmusić do wiary nikogo nie można. Ale mamy głosić. I na przykład tak jak ja wstawiam urywki, wersety z Biblii na portalach, na których tam jestem. Nawet na WhatsAppie stawiam, na Facebooku, TikToku i też się nagrywam. Mówię o Bogu na swojej, na swoim przykładzie, że Bóg istnieje, Jezus mnie uratował. Chwała Jezusowi ze wszystkiego, z moich nałogów. Kocham Jezusa, idę za Nim, nie wstydzę się Jezusa. Mówię o tym głośno. Wiem, że niektórych to kuje w oczy. Podążam za Jezusem. I nieważne, czy co się dzieje w moim życiu, biorę swój krzyż, idę za Panem.
Ja sieję, Bóg podlewa i daje wzrost, prawda? Od Boga to wszystko zależy, nie ode mnie, bo kim ja jestem? Ja jestem tylko zwykłym człowiekiem. I mamy, jak Jezus sam powiedział, mamy głosić Ewangelię. I czy ktoś musi być do tego upoważniony, żeby specjalnie głosić? Na przykład pewnie, myśl, pewnie jakiś kapłan, tak? Albo pastor, tylko on ma prawo takie rzeczy robić i głosić. Nie, wszyscy mamy głosić Ewangelię. Ewangelię prawdy oczywiście, nie? Zresztą jest też napisane w drugim Tymoteusza trzy, ja to nieraz mówiłem. Całe Pismo jest natchnione przez Boga i pożyteczne do nauki, do strofowania, do poprawiania, do wychowywania sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła w pełni przygotowany. A ja jestem człowiekiem Bożym i chcę być doskonały i do wszelkiego dobrego dzieła w pełni przygotowany. Dlatego studiuję Słowo Boże, czytam i głoszę je dalej. I na przykład dzisiaj przeczytałem, ja wam chcę wam przeczytać pewien wers, bo ja mówiłem, że żyjemy w czasach ostatecznych i będzie to z Rzymian jeden, a dokładnie z Rzymian jeden, dwadzieścia trzy. Abyście ludzie zrozumieli, nie, że jakieś na przykład iść, pójście za człowiekiem, czczenie człowieka i to, co my robimy, przynajmniej ja robiłem, ale co inni robią, to jest lepiej się nawrócić, pokutować, bo czas nas jest krótki tutaj na ziemi. Nie czcimy też, mówię, człowieka, nie idźmy za człowiekiem. Mamy chwalić tylko Boga, bo później pójdziemy na zatracenie. Taka jest prawda. Ja wam przeczytam ten, ten werset i ja chciałbym, żebyście coś z tego wersetu zroz-, co z tego wersetu zrozumiecie, nie? I jest to Rzymian jeden, dwadzieścia trzy. I zamienili chwałę niezniszczalnego Boga na podobieństwo obrazu zniszczalnego człowieka, ptaków, czworonożnych zwierząt i gadów. Dlatego też Bóg wydał ich nieczystości przez pożądliwości ich serc, aby hańbili swoje ciała między sobą. Oni to zamienili prawdę Bożą w kłamstwo i czcili stworzenie i służyli Jemu raczej niż Stwórcy, który jest błogosławiony na wieki. Amen. Dlatego wydał ich Bóg haniebnym namiętnościom, gdyż nawet ich kobiety zamieniły naturalne współżycie na przeciwne naturze. Także mężczyźni, opuściwszy naturalne współżycie z kobietą, zapałali swej pożądliwości jedni ku drugim, mężczyzna z mężczyzną, popełniając haniebne czyny i ponosząc na sobie samych należną za swój błąd zapłatę.
A skoro im się nie spodobało zachowanie poznania Boga, wydał ich Bóg na pastwę wypaczonego umysłu, aby robili to, co nie wypada. Będąc napełnieni wszelką nieprawością, nierządem, przewrotnością, chciwością, złośliwością, pełni zazdrości, morderstwa, sporu, podstępu, złych obyczajów, plotkarze, oszczercy, nienawidzący Boga, zuchwali, pyszni, chełpliwi, wynalazcy złych rzeczy, nieposłuszni rodzicom, bezrozumni, niedotrzymujący słowa, bez naturalnej miłości, nieprzejednani i bez miłosierdzia. Oni to, poznawszy wyrok Boga, że ci, którzy robią takie rzeczy, są godni śmierci, nie tylko sami je robią, ale także, ale też pochwalają tych, którzy tak postępują. Słuchajcie, jaki tutaj jest w ogóle przekaz, nie? No to jest... Zamienili chwałę niezniszczalnego Boga na podobieństwo obrazu zniszczalnego człowieka. No to jest to tak jak i dalej jest opisane, że przecież, że i służyli, czcili stworzenie, to co ja cały czas mówię. Nawołuję was do tego, żebyście nie szli za człowiekiem, nie, nie, nie czcili stworzenia, czyli stworzenie. Aniołowie, jacyś rzekomi święci, do których wy się modlicie, jakaś Maria. I, i służyli Jemu raczej niż Stwórcy, który jest błogosławiony na wieki. I te haniebne namiętności, które są tutaj wypowiedziane, nie myślcie sobie, że właśnie tacy ludzie, nie? Jak plotkarze, oszczercy, nienawidzący Boga, kobiety, które śpią z kobietami, mężczyźni, którzy śpią ze sobą, zuchwali, pyszni, chełpliwi, wynalazcy złych rzeczy nawet, nie? Wiadomo, no są różne wynalazki, które ludzie robią, stwarzają różne rzeczy, które nie są przydatne w ogóle człowiekowi, tylko służą do, do mordu, do jakichś, nie wiem, do różnych rzeczy, jakichś na przykład perwersji seksualnych, do różnych, no, wynalazki złych rzeczy, nie? Ja uważam, że nawet to, czym się posługuję, chociaż ja to posługuję się do przekazywania Słowa Bożego, jak ten internet, telefon, to też nie jest dobry wynalazek, bo to zniewala człowieka. Niektórzy przez to głupieją, tak jak mówiłem, niektórzy dzieci na przykład już od dzieciaka cały czas rodzice się nie zajmują dziećmi, dają tylko telefony, laptopy, internety do ręki i są przypadki, że za takie coś dziecko, jak miało odebrane, zabiło. Są takie przypadki. Słyszałem też, na przykład jak ja byłem kiedyś uzależniony od tych konsol gier, to w Stanach Zjednoczonych był wyrok, nie pamiętam, to było w zeszłym roku, co dostał karę śmierci chyba, co swoją córkę jednoroczną, czy ona mniej miała, bo grał w konsolę, ona płakała, ją złapał i ją złamał w kręgosłupie w pół. Ze względu na to, że przeszkadzała mu w graniu. No tak to robi, no wynalazcy złych rzeczy, no wiadomo, wszystko jest dla ludzi, ale nie mamy się też nie dawać, nie wszystkiemu zniewolić, o tym też jest Słowie Bożym. W każdym bądź razie, tak jak mówiłem, nie każdy pójdzie do Królestwa Bożego i nawróćcie się ludzie, bo tak jak tam jest napisane w tym wersecie, nie mamy iść za stworzeniem, mamy się odwrócić od grzechu, pokutować Bo to, co ja przeczytałem, nie, to Słowo Boga, Słowo Boga jest żywe i prawdziwe. I jeśli tacy ludzie, tacy ludzie nie będą mieli łaski u Boga. I nie myślcie sobie, że jeżeli chodzicie do jakichś tam waszych kościołów i robicie te wszystkie rzeczy, to co ja wymieniłem, wy nie odwrócicie się od tego, to pójdziecie do nieba. Do raju, przepraszam. Musicie odwrócić się od grzechu, pokutować, przyjąć Jezusa Chrystusa do swojego życia, ustanowić Go swoim Panem i Bogiem, wyznać Mu swoje grzechy z żalem prawdy i czytać to Słowo Boże. Zachęcam was do czytania Słowa Bożego. Pamiętajcie, trzymajcie się Jezusa, tylko Jezus, nikt inny. Z Panem Bogiem.